Szukałem walentynki w Valorant i przypadkiem rozbiłem związek E-DATERÓW, gdy zaśpiewałem jej piosenkę.
Jezus Maria, czy to ten Swan z TikToka?
Jezus święty.
Jezus Maria, czy to on?
Czy to on? O.
Zaśpiewaj coś, proszę.
A zostaniesz moją walentynką?
Nie wiem.
No to nie.
Jezus Maria, no mogę zostać, no niech ci będzie maleńki.
Ej, Jet, doszły mnie słuchy, że śpiewasz, ale nie wiem, o co chodzi.
No. Że co? Love song dla ciebie?
A, no na przykład.
To musisz być moją walentynką.
A ty śpiewasz na TikToku?
Nie wiem, no ale możesz być moją walentynką.
Kubuś będzie smutny.
Jaki Kubuś?
No ja nie? Ale jak zaśpiewasz, to mogę wybaczyć.
A, bo wy jesteście razem.
Tak, od jednego meczu.
Co? To jeszcze wczesny związek, to możemy go rozbić.
Idź do TikTokera, nara.
Dobra, no to git, tak cię rzucił, to możemy.
Ej, Jet, a jak masz na TikToku?
Co? No ja nie powiem, dopóki nie będziesz moją walentynką.
Nie chcecie tylko, tylko chcecie słuchać. Kręci mnie twoja dusza. Chłopaki liczą numerki, a ja tylko słucham. Nie chcecie tylko, tylko chcecie.
Dojebane, dojebane.
No, dojebane.
Bardzo ładnie.
Moim marzeniem było cię usłyszeć w gierce.
Będziemy razem, Rejno?
Co ty do mnie gadasz?
15 lutego organizuję walentynkowe karaoke o 100 zł. Zapisy na moim Discordzie.